Nie był zły rok. Było dobrze w tamtym roku z ziemniakami.
A jak się...
Jednak były opady i, i to było, bo są różnie, jak jest nawadnianie albo coś, to mają, to nie muszą od deszczu albo czegoś, ale jak nie ma skąd wody albo studni głębinowej nie ma, to nie ma czym podlewać. Ziemniaki się bardzo dobrze przechowują w tym roku. Nie ma żadnych tych, żeby jakaś gnilizna albo coś było, nie. Bardzo ładnie się przechowują ziemniaki w tym roku.
Masz jeszcze ziemniaki z tamtego roku?
Jeszcze mam. Co jeszcze mam, tak do kwietnia jeszcze będę miał ziemniaki, bo tyle sadzę, co detalicznie w domu sprzedaję. Na hurtowo nie, nie zajmuję się tym, żeby hurtowo, żeby za parę groszy sprzedać, to nie. Jak tylko to detalicznie.
Do ziemniaków był ładny plon, e, można powiedzieć też za, zadowalający, tylko że <laughs> ziemniaki kopałem w niedzielę, bo w poniedziałek tutaj już szła woda, gdzie, gdzie po południu, gdzie zalewałam. Całe szczęście, że wykopałem. Gdybym nie wykopał w niedzielę i w poniedziałek, to byłoby to zalane.
Jak się przechowują ziemniaki te?
Dobrze się przechowują ładnie.
Opłacalność jest?
No, opłacalnością, jak się sprzedaje bezpośrednio, to można powiedzieć, zostaje coś, no, a jak jakby prze, przez przetwórnię czy coś, to trudno mi powiedzieć, nie, nie sprzedaję.
Jeżeli chodzi o ziemniaki, to ta opłacalność też spada z roku na rok. W dniu dzisiejszym jest bardzo trudno o zbyt ziemniaka. Dobrej, jakościowej, jakościowy ziemniak to dzisiaj kosztuje osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu groszy w dużym hurcie. Jeżeli popatrzymy to na przemysł, czy to będą różne inne firmy, które to przerabiają, no to ta cena też jest około dziewięćdziesiąt do złotówki. Koszty stale rosną, ciągle wycofywane są produkty. Także to jest taki interes, który jeżeli ktoś nie ma stałej, porządnej umowy i nie potrafi wyprodukować porządnej jakości ziemniaka, niestety ta opłacalność spada do zera. Zawsze z podwórka tutaj sprzedawaliśmy bardzo dużo ziemniaka. Jak widać, nie ma żadnego klienta. Nie wiem, czy to jest <laughs> przez ten most w Krapkowicach, ale naprawdę ludzie nie patrzą już na te grosiki, które można zarobić. Idą do supermarketu, tam kupują za dużo droższe pieniądze towar.
Poprzedni okres wegetacyjny zaczął się stosunkowo szybko. Następnie w połowie wegetacji mieliśmy bardzo wysokie temperatury, gdzie część odmian sobie z tym nie poradziła. Na początku września były duże opady deszczu, gdzie wiele, wiele pól było zalanych, co obniżyło mocno jakość towaru, który był w polu. Wykopki zaczęliśmy od połowy września, trwały blisko dwa miesiące. Towar, który wjechał do magazynów, był całkiem dobrej jakości, lecz wymaga bardzo dużej uwagi z racji na duże opady, które były na początku września. Była potrzebna duża wentylacja w pierwszej fazie przechowywania, aby ziemniaki dobrze wysuszyć i żeby się dobrze zagoiły. Obecnie ziemniaki się przechowują już dobrze. Teraz jest ważne, aby zachować odpowiednią temperaturę, wilgotność, aby były zachowane wszystkie parametry. Cały wolumen są to ziemniaki towarowe przeznaczone na produkcję chipsów oraz na frytek. Obecnie ziemniaki leżą na magazynie. Plan mamy, aby rozpocząć sprzedaż od, o, sprzedaż od połowy kwietnia. Sprzedaż będzie trwała do połowy lipca. Nasza produkcja opiera się na umowach kontraktacyjnych, także my mamy cenę zagwarantowaną. Ziemniak jest nadal opłacalny, lecz, lecz są bardzo duże nakłady kosztowe na produkcję. Zaczynając od nawozów, przez pracę maszyn, zakup sadzeniaków, ochronę oraz koszty przechowywania. Uprawa ziemniaków, czy to na dużą, czy na mniejszą skalę, jest nadal opłacalna. Czy to są ziemniaki przeznaczone na produkcję, są, są to ziemniaki towarowe, czy ziemniaki przeznaczone do bezpośredniej konsumpcji, nadal uprawa jest opłacalna. Planujemy utrzymać areał ziemniaka na bardzo zbliżonym poziomie, co w poprzednich latach. Wyszliśmy z dzierżawami do rolników indywidualnych, więc część areału jest produkowana na zewnętrznych polach.